Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Najświętsza Maryja Panna. Bracia i siostry narodu polskiego, posłuchajcie. Biskupi w Polsce i proboszczowie z modernistycznymi księżmi zmieniają nam wiarę na protestancką. Zrujnowali wielowiekową tradycję i wasze święte obyczaje w Kościele. Waszą świętą postawę przed Panem Bogiem. Episkopat łamie zasady, które sam wydał. Proboszczowie wymuszają na was niegodziwą postawę do przyjmowania Komunii Świętej. To się nazywa łamanie sumień. Nigdy tak nie było w Polsce. Komunia na rękę i stojąco to nie katolickie, to nie po polsku. Stajecie się protestantami. Czy chcecie stać się jak protestanci? Sanok i Podkarpacie zaczęło walkę z tyranami, którzy dopuszczają się zbrodni na ciele pańskim. Zezwalają na podeptanie ciała pańskiego w sakramencie Eucharystii. Tę niegodziwość zauważono w Sanoku. Gdy się sprzeciwili tej zniewadze, niegodziwi księża zaczęli węszyć, którzy to ludzie się tak sprzeciwiają, aby ich zastraszyć, a może i ukarać. Ale dzielni parafianie walczą. Przyłączyło się częściowo już Podkarpacie. Doszły nas słuchy, że i w Bielsku Białej, w parafii Świętej Barbary w Mikuszowicach jest reżim. Pomimo złamania prawa Bożego zakazano tam mszy trydenckiej, a na zwykłą można tylko chodzić 12 osób. Kto zmusił proboszcza do tak haniebnego czynu? No cóż, dziś zamiast pasterzy mamy pastorów promujących komunię do łapy, a wody święconej w kropielnicach brak. Dlaczego? Ano dlatego, bo brak wiary. Już kardynał Wyszyński powiedział, jak przyjdą zniszczyć ten naród, zaczną od kościoła. I mamy to jak na dłoni. Najemnicy w sutannach już to robią. Apeluję do całego Podkarpacia, Sanoka, Bielska Białej i całego narodu polskiego. Walczcie o Kościół, o prawdziwą i czystą wiarę katolicką, bo zmieniają wam Kościół i wielowiekową postawę. Ci rzeźnicy wiary katolickiej złamali pierwsze, trzecie i piąte przykazanie. Oddali władzę Kościoła pod panowania nierządu. Odebrali wam święta, restrykcje w Kościele, brak wody święconej, a teraz każą wam profanować ciało pańskie na stojąco i do łapy.
Potem okruchy tego ciała lądują na posadzkę, a wy deptacie ciało pańskie. Wstyd! Te niewierne hieny cmentarne zaprzedali się za mamonę rządową. Dlatego biskupi poddali Kościół, bo dostali kasę. Przyłączcie się do akcji. Precz komunii na rękę w polskim narodzie. Przywróćcie nam balaski do godnego przyjmowania ciała pańskiego. Napełnijcie kropelnicę wodą święconą, biczem na diabła. Precz z neokatechumenatem i ruchami charyzmatycznymi z Kościoła katolickiego. Dość mamy dni islamu i judaizmu w Kościele katolickim. To nic innego jak pomieszanie woła z osłem, czyli tworzenie Kościoła Antychrysta. To oni zmienili wam wiarę na judeo-protestancki zbór. Tacy bezlitośni zbrodniarze posuną się do wszystkiego, nawet do zdrady Chrystusa, byleby tylko pozostać na stanowisku, mieć godziwą wypłatę do popełniania dalszych zbrodni. Komunia na rękę przypomina nam dziś nie tylko gwałt i zmuszanie do aborcji wśród sióstr zakonnych pod pretekstem fałszywego posłuszeństwa członkom Kościoła, ale także deptania ciała pańskiego w najmniejszych jego cząstkach. Cóż powiedzieć, łajdaków nam nie brakuje idących na kompromis ze światem przestępczym. A gdzie są ci kapłani, którzy mieli strzec i stać na straży Najświętszego Sakramentu? Każdej jego cząstki zadbać, by żadna okrucha tego świętego ciała nie spadła na podłogę. Dziś ci karierowicze przenieśli Kościół do internetu, robiąc sobie z niego święte dzikie prezbiterium. Tacy kapłani, którzy promują komunię na rękę, zaciągają na siebie grzech ciężki. A co gorsza, was do tego zmuszają, mówiąc nieprawdziwe bajki, że kiedyś niby tak było. Zapomnieli, co to znaczy w polskim narodzie wielowiekowa tradycja i postawa w Kościele, jaką ukształtował Duch Święty przy balaskach. Tacy księża znają tylko naukę z Soboru Watykańskiego II. Gdy im powiesz, że w 173 roku wydane zostały zakazy, to ci powiedzą, że to już nieważne. Im pasuje tylko Amoris Laetitia i Fratelli Tutti. Bratkowie, pod filmem będzie link do wydrukowania plakatów, które już ruszyły w wielu częściach Polski. Pobierajcie i roznoście wszędzie, gdzie się da. Przyklejajcie na przystankach, drzwiach kościoła i nie dajcie się zastraszyć przez wilków w owczych skórach.
Oni wam nic nie mogą zrobić, gdyż prawo Kościoła jest po waszej stronie. To oni złamali prawo Kościoła i tradycję wielowiekową. Czy chcecie, by wasze dzieci, wnuki, rodziny stali się protestanckie? To ostatni dzwonek. Gromadźcie się w grupy, pobierajcie plakaty i ruszajcie w teren, by zaprotestować przeciw tym niegodziwym czynom. Gdyby episkopat nie oddał władzy Chrystusa pod panowanie cezarów rządowych, w Polsce by nie doszło do zamknięcia świąt, nie byłoby limitów i łamania prawa Bożego przez biskupów i kapłanów. Zrodziła się również taka inicjatywa, posłuchajcie. Czy znajdzie się w Polsce paru prawych katolickich prawników, którym zależy na dobru Kościoła, dla siebie, swoich dzieci, wnuków? Sprawa jest prosta do wygrania, jak restauracje w Polsce, które się otwierają. Potrzeba, by prawnicy wytoczyli proces tym niegodziwcom, co oddali władzę Kościoła pod rządowe restrykcje, łamiąc przy tym przykazanie Boże i kościelne, zmieniając nam wielowiekowy obyczaj katolicki na luterański i protestancki. Proces jest pewny do wygrania. Potrzeba tylko przygotować odpowiednie papiery i wytoczyć episkopatowi sprawę za zrujnowanie wiary świętej i katolickiej, która miesza brud z czystością. Zawalczyć trzeba również o dom naszej Matki na Jasnej Górze. Przeor Jasnej Góry dopuścił się zbezczeszczenia tej świątyni przez gwiazdy telewizyjne, robiąc w prezbiterium scenę. Dla gwiazd, których było ponad 100 i więcej, wszyscy bez masek, a katolikom urządził reżim. Stali na mrozie do kaplicy Matki Bożej, bo wpuszczano tylko po 27 osób. No cóż, panowie władcy Jasnej Góry, odziani w pychę mogą, a goje muszą stać na mrozie. Posłuchajcie, co czeka tych, co depczą ciało pańskie. Kogo Bóg kocha, a komu hańba. Nasi biskupi nawet nie zawalczyli z rządem. Oni pierwsi wyszli z tą inicjatywą restrykcji. Posłuchajcie, jaka kara czeka tych, co biorą komunię na rękę. Tak mówi Bóg.
Pomyślcie, o ile surowszej kary stanie się winien ten, kto by podeptał Syna Bożego i zbezcześcił krew przymierza, przez którą został uświęcony i obelżywie zachował się wobec Ducha łaski. Ten sam Chrystus jest w Eucharystii, którą bierzecie do waszych nienamaszczonych rąk. Kościół uczy, tylko ręce namaszczone mogą dotykać ciało pańskie. Kapłani o tym wiedzą, a jednak dają wam do łapy, byście deptali ciało pańskie. Posłuchajcie, co mówi dalej Bóg do tych, co są Mu wierni i do tych, co są Mu nieposłuszni, czyli kapłani. Czemu depczecie po moich ofiarach krwawych i pokarmowych, jakie zarządziłem w przybytku? Dlaczego bardziej szanuję synów swoich niż mnie? Tych bowiem, którzy mnie szanują, szanuję i ja, a tych, którzy mnie znieważają, czeka hańba. Dziś też depczecie to ciało pańskie, które jest rozsypywane po posadzkach kościoła za zgodą kapłanów, profanatorów, którzy chcą wam zmienić kościół na protestancką jaskinię zbójców. Bratkowie, jeśli się teraz nie zjednoczymy i nie zawalczymy o czystą wiarę w Kościele, to za pół roku będzie jeszcze mniej ludzi, bo wielu z nich dokona aktów apostazji. Dzięki biskupom i kapłanom, bo nie wytrzyma tej presji zakłamania. A potem to już tylko potop. To dziurawa łódź. Jeśli ją teraz nie załatacie, to będziecie mieli to, co jest na zachodzie. Z kościoła zrobią wam restaurację i dom publiczny. Dlatego jeszcze raz mówię, zacznijcie walczyć w swoich miastach i zacznijcie klękać przed Bogiem, bo tak jest powiedziane. Dlaczego szukacie pomocy u władców tego świata? To ja jestem waszym lekarzem. Klękajcie do balasek jako akt sprzeciwu przeciw tym niegodziwcom. To ciało pańskie jest święte i niepokalane. Nie możecie go brać do swoich grzesznych rąk, gdyż w tej wielkiej tajemnicy ukryty jest święty Bóg. Was nikt nie obwinia, bo nie znacie nauki Kościoła, ale ci, co ją znają i dopuścili się takiej rzezi na ciele pańskim, tylko hańba.
Wstyd mi za siostry zakonne. Ile pychy w nich się narodziło. Nie tylko, że dość biorą komunię do łapy, ich przełożone się w grobach przewracają. Mało tego, jeszcze są tak bezczelne, że dotykają naczyń liturgicznych i rozdają komunię świętą. I to jest w Polsce już. I wiecie, gdzie to jest? Na Jasnej Górze, w diecezji właśnie częstochowskiej. A biskup Dep na to zezwala. Dobrze wie, że tylko ręce namaszczone kapłańskie mogą dotykać naczyń liturgicznych. Co wy robicie z naszym Kościołem w polskim narodzie, pytam się. Biskupi, episkopacie, co robicie? My się na to nie godzimy. Jeśli wam nie pasuje wiara katolicka w polskim narodzie, wielowiekowa postawa, spakujcie wasze walizeczki i do mamusi. Pan Jezus w swojej winnicy potrzebuje prawdziwych kapłanów. Bracia i siostry polskiego narodu, trzymajcie się wiary katolickiej i brońcie Kościoła. Nie dajcie się zastraszyć, bo prawo Kościoła jest po waszej stronie. Walczcie! Niech wam Pan Bóg błogosławi, a Matka Boża prowadzi po drogach Syna do Syna. I wracajcie do Kościoła. Nie ma czegoś takiego jak msza przed telewizorem dla zdrowych ludzi. Ciało Pańskie musi być w was. Przez telewizor nie najesz się. A jeśli nie będziecie spożywać ciała Pańskiego, nie będzie w was życia i nie zostaniecie wskrzeszeni do życia, tylko na wieczne potępienie. I do tego dążą właśnie, żebyśmy byli sprotestantyzowani, żeby nasz Kościół w Polsce stał się kościołem antychrysta. Nic z tego! Amen.